W tym filmie przetestujemy wiralowe błędy w sezonie drugim Fortnite'a, od niesamowitych mapek na expa, przez błędy, które nie powinny istnieć, aż po nowego Midasa przedwcześnie. Zobaczymy, które z nich zadziałają, więc koniecznie oglądajcie ten film do końca, żeby nic z tego nie przegapić. Tak samo jeżeli jesteście nowi na tym kanale, no to zasubskrybujcie go wraz z dzwoneczkiem. A jeżeli ten materiał wam się spodoba, zostawcie tu łapeczkę do góry. A jeżeli wy będziecie kupowali coś w Fortnite'owym sklepie, to możecie to zrobić z moim kodzikiem, czyli oczywiście hexokod, i naprawdę dziękuję każdej osobie, która ten kodzik ma wpisany, a teraz zapraszam do oglądania. Okej, moi drodzy, także na samym początku przechodzimy do TikToka, który nagrał jeden z moich widzów i generalnie no to przedstawia on tutaj jakąś mapkę na expa. Jak się okazuje, no to ten TikTok w ogóle zrobił mu trzysta lajków i ja napisałem mu, że właśnie przetestuję tą mapę, także zobaczmy w ogóle, o co tutaj chodzi. Okej, mamy tutaj coś takiego i ten ziomek przy okazji właśnie mówi, że no to ja testuję błędy na expa. Okej, tutaj, okej, coś takiego mamy.
Dostaniemy trzydzieści tysięcy expa czekania, a tam tutaj trzeba czekać godzinę.
trzydzieści koła expa bez... Okej, okej, okej. Okej.
Czekałem trochę i jeszcze osiemnaście minut, ale wam to przedłuży, prze,
Dobra. No dobra, także... Roz rozumiem, rozumiem, mordeczko, czaję, o co ci chodzi. Dobra, przewinijmy sobie trochę dalej. Okej.
Widzicie, nawet dostajemy tego expa.
dziesięć, jeden... Ej, dobra, rzeczywiście, dostaję expa, okej. No tutaj trwa całość dwie minuty, nie wiem, co on tutaj jeszcze pokazuje. Aha, może jeszcze pokazuje...
I jest też mogli.
Okej, czekajcie. Może tą lepszą tą pokazuję. Aha, no, no, no dobra, idziemy to zobaczyć. Okej, moi drodzy, także jestem już w Fortnite i w tym momencie sprawdzamy sobie tą mapę i na TikTokach możecie mnie normalnie właśnie oznaczać, jak macie jakiegoś ciekawego glitcha, także do tego jak najbardziej zachęcam, a my mamy tą mapę, czyli one v one Build Fights O G, więc sprawdzamy, czy rzeczywiście no, daje ona dużo expa. Dobra, także jesteśmy na tej oto mapie i teraz idziemy sobie do tego pokoiku. To był chyba ten pokoik z tego TikToka. No i co? Sprawdzamy, ile dostanę expa bez dosłownie żadnego czekania. Także wchodzimy sobie tutaj i okej. dwa tysiące expa, trzy tysiące, okej. No, zapowiada się bardzo ciekawie. dziesięć tysięcy, jedenaście, dwanaście, czternaście, szesnaście tysięcy expa bez żadnego czekania. Także bardzo ciekawa sprawa. I tutaj te monetki też mogę zebrać. A nie, dobra, te są zablokowane, czyli tutaj trzeba czekać praktycznie godzinę. No, godzinę nie będę czekał na te właśnie specjalne monetki. No, dostałem prawie trzydzieści tysięcy expa. No i generalnie, no to, no cóż, mamy tutaj czekać trzy minuty na zrespienie się ponownie, więc no po części jest tak jak na tym TikToku, czyli rzeczywiście tyle expa idzie dostać, także całość jak najbardziej można uznać za zaliczoną. Natomiast my przechodzimy dalej i mamy tutaj sekretny loot room, który znajduje się, z tego co wiem, to na właśnie wojowniczych włościach, czy jakoś tak się ta miejscówka nazywała. I podobno tutaj da się nawet mieć jakieś mityki. Okej, i ziomek leci sobie tutaj, następnie niszczy sobie właśnie schody i idzie jakimś sekretnym tunelem. Okej, i tak, on nie idzie w lewo, tylko idzie sobie tutaj w prawo. To w ogóle trwa minutę, dobra, ja po prostu sobie to szybciutko obejrzę i mniej więcej wam to przedstawię w grze.
Dobra, no z końcówki wynika na to, że w ogóle ziomek to nie wiem, przez minutę chodzi i do, dochodzi do momentu takiego, o i tutaj jest ten... Jo, no, no, no dobra, <laughs> idziemy to zobaczyć. Okej, także przechodząc dalej mamy błąd, dzięki któremu możemy strzelać przez ściany na wielkiej statule wilka. Okej, i ziomek se strzela rzeczywiście przez ściany. No dobra, także zaraz to sprawdzamy. Mamy przy okazji właśnie błąd z emotką podczas latania właśnie z busa bojowego. Okej, też idziemy to sprawdzić. Dobra, moi drodzy, także na samym początku testujemy pierwszy błąd, czyli emotka podczas lecenia sobie właśnie lotnią i na jedną sekundę miałem odpalić emotkę. Okej, i teoretycznie jak wylecę z busa bojowego, to podobno będę mógł sobie tą emotkę właśnie tańczyć, także naprawdę bardzo ciekawa sprawa, ale oczywiście wiadomo, my idziemy przetestować masę innych błędów, więc od razu lecimy sobie na wilcze włości, nie wojownicze włości, troszeczkę mi się pomieszało, ale dobra, zobaczymy, czy rzeczywiście będę tańczył, jak będę sobie leciał, także lecimy od razu na tą oto miejscówkę i jak rozłożymy sobie lotnię, to zobaczymy, czy będę tańczył, także to byłoby bardzo ciekawe w sumie, jakby nie patrzeć, ale wydaje mi się, że raczej tak nie będzie, raczej tak nie będzie, ale zobaczmy, zobaczmy i lecę sobie lotnią i co, mogę sobie tańczyć? Nie, to nie działa, także no niestety, to już mamy pierwszy błąd, który jest niezaliczony, ale jak już jesteśmy tak blisko wojowniczych, to idziemy od razu zobaczyć sekretny pokój, bo mamy naprawdę masę błędów do przetestowania i ten pokój podobno jest dokładnie za tymi schodami, w sensie tutaj, także nie chce mi się za bardzo w to wierzyć, ale no dobra, idziemy to zobaczyć. Tutaj mamy te schody i je niszczymy. Uwaga, uwaga, moi drodzy, trzy, dwa, jeden i okej. No dobra, także tu za tymi schodami mamy ogrąg... okrągłe nic, wielkie nic, po prostu, no tutaj jest piasek, tak, także e, no, tak jak widzicie, błąd e, nadzwyczajnie w świecie jest jak najbardziej niezaliczony. Dobra, moi drodzy, także jesteśmy koło wielkiej statuły wilka, przy okazji ktoś tam do mnie strzela, natomiast my idziemy zobaczyć sobie niesamowitego glitcha z strzelaniem przez ściany na tym właśnie wielkim wilku. Także idziemy to zobaczyć, czy to serio działa i... Gdzie, którędy ten ziomek strzelał? Tutaj? Gdzie? Ej, co jest? Ty. Ej, to chyba... Okej? Okej? Ej, to chyba serio... Czekajcie, on jest tam gdzieś, nie? Ten ziomek, czekajcie, muszę go oznaczyć dokładnie. Tu. Tam, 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 czekajcie. Oj, nie, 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 nie. Kurde, on spadł. Ale była beka. O, on jest tutaj. Tu, tu, tu. Okej. Nie, zostaw mnie. Proszę, chcę przetestować na tobie glitcha. Okej, on jest gdzieś, kurde, tu. Ej, to chyba działa, serio. Okej. Albo nie działa? Nie, tutaj jest. Tu, okej. Okay. Ej, co jest? Ej, co jest grane? Ej, to dobra, to działa, to działa, to działa. Jo, przez to się da strzelać przez tego tutaj ziuta. Dobra, ale to też można sprawdzić tak, nie? Ej, bez kitu to działa, patrz to. Siedzisz se tu? Dobra, działa. Czyli mamy zaliczony błąd, okej. Bardzo ciekawa sprawa. No i da się przez to strzelać. Tu się da przez wszystko strzelać? Przez to też?
Czy to, to trafiło? Nie, chyba. Nie, dobra, przez to nie, ale przez to tak. Okej. Czy to jest zbugowane? Ej, przez to też da... Okej, ciekawe. Przy okazji podobno da się wejść do tej oto ciężarówki, kiedy się po prostu do niej normalnie nie da we... Okej, takie coś wystarczy. Okej, okej. Dobra, moi drodzy, także testujemy teraz ten glitch z tym oto vanem, tylko najpierw go trzeba tutaj do góry przetransportować, bo to jest troszeczkę ciężka sprawa. Co jest grane? Ej, no wiedź tu, proszę. Wiedź tu, wiedź tu, wiedź tu, wiedź tu, dasz radę. Już tak blisko. No, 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 jest blisko bardzo. No kurde, no właśnie. Nie wiem, czy tu nie będę potrzebował jakiegoś suwiksa chyba. Co jest? Ja nie mogę nic zrobić. Czy mogę? Co jest? To się... Przejechałem przez to auto! O co tu chodzi w ogóle? Dobra, ty, to jest w ogóle już ogólnie zgliczowane. A dobra, co jest grane? Nie mogę tutaj nic zrobić. Nie da się tego przepchać, <laughs> przysięgam. Dobra, a można to tak zrobić? Czekajcie, o, tutaj jest to. Robimy tak o po prostu. Teraz tak o. No spadnij na mnie. Uszkodź mnie. O! O! Co jest? Byłem tam, ale się wydostałem. Nie! Dobra, no. Nie za ciekawa sprawa, ale wydaje mi się, że to chyba działa, jak się to dobrze zrobi. Ale nie mam też za bardzo pojęcia, po co mam to robić, w sensie, no nawet jak tam wejdę, to i tak już z tego nie wyjdę, więc trochę bez sensu. A my, moi drodzy, teraz przechodzimy do błędu, który podobno ma nam dać nowego Midasa przedwcześnie. Jest tutaj napisane, że działa tylko jak mamy karnet bojowy, okej, bardzo ciekawie. I mamy wpisać taką oto komendę, okej. I w tym momencie ziomek klika sobie Enter i no dobra, idziemy to zobaczyć. Okej, moi drodzy, także jesteśmy w grze i podobno na czacie ekipy mam właśnie całość napisać, także no dobra, mamy tutaj tą wiadomość i klikamy Enter. Okej, napiszemy to jeszcze sobie właśnie, aha, w grze to, no bo dobra, bo to działa w grze i co, no dobra, napiszę to jeszcze raz i teoretycznie powinienem dostać Midasa, ale z tego co widzę to chyba nic tutaj za bardzo nie dostałem. Dobra, może muszę zrestartować Fortnite'a. Okej, moi drodzy, także w tym momencie mamy logowanie, wchodzimy sobie oczywiście do Fortnite'cika po restarcie. No i co, zobaczymy, czy dostanę nowego Midasa, który będzie w sumie dostępny od dnia jutrzejszego, jak wy to oglądacie. No i okej, no mamy teoretycznie tutaj, że coś jest w tej szafce, no ale w skinach nic generalnie nie ma z tego co widzę tutaj, no nic się za bardzo nie zmieniło, tutaj w karnetach Midas Banita dalej zablokowany, także no niestety, ostatni błąd okazuje się też niedziałający i to by było też przy okazji na tyle, jeśli chodzi o ten odcineczek. Ostatnio pojawiają się głównie błędy, bo w Fortnite nic ciekawego się nie dzieje, ale miejmy nadzieję, że po nowej aktualizacji rzeczywiście coś się wydarzy. No i co, subskrybujcie kanał z dzwoneczkiem, zostawiajcie tu łapeczki do góry, no i klasycznie nie zapomnijcie o moim kodziku w Fortnite'owym sklepie, czyli hexokod. Mega dziękuję każdej osobie, która ten kod ma wpisany, a ja się z wami żegnam. Yo!